Drugie hitowe starcie w dwudziestej piątej kolejce P K O Bank Polski Ekstraklasy to ten hit największy. Mistrz Polski Jagiellonia Białystok kontra lider tabeli Lech Poznań. Jaga w czwartek zapewniła sobie awans do ćwierćfinału Ligi Konferencji Europy. Lech tak naprawdę w tym momencie po zwycięstwie Rakowa z Legią spadł na drugą pozycję w tabeli i musi wygrać, by wrócić na pierwsze miejsce. Zaczyna całkiem nieźle od ataków, no i szczęśliwa interwencja Sławomira Abramowicza. Uderzał Radosław Murawski. Antoni Kozubal bije piłkę w pole karne. Jest tutaj Bartosz Salamon, strzela, ale wychodzi z tego asysta i Ali Golizadeh w dziewiątej minucie daje prowadzenie przyjezdnym. Lech prowadzi z Jagiellonią jeden do zera. Przypomnijmy, że jesienią przy Bułgarskiej w Poznaniu Kolejorz wygrał aż pięć do zera. Tutaj też zaczyna w idealny sposób. To piąte trafienie Irańczyka w tym sezonie, to też gol numer sześćset w obecnych rozgrywkach w ogóle w Ekstraklasie. A to Leon Flach do Hansena, Hansen strzela, a Jesus Imaz po raz czternasty w tym sezonie pakuje piłkę do siatki rywali. Tak jak w przypadku bramkowej akcji Lecha, tak i tu miał być strzał. W ogóle ta akcja zaczęła się od podania Moutinho do Flacha. Hansen chciał strzelać, ostatecznie wyszła z tego asysta. A Imaz zmieścił piłkę gdzieś tam jeszcze między nogami próbującego interweniować Milicia. Wielka radość w Białymstoku. Chwilę później kolejna akcja lewą stroną, znowu Flach do Pululu, a Afimico Pululu pomylił się minimalnie. Piłka po jego mocnym strzale odbiła się od słupka. A w czterdziestej minucie na murawie siada Afonso Sousa i prosi o zmianę, narzekając na zawroty głowy. O tyle jest to niebezpieczne i niepokojące, że pamiętamy, iż półtora roku temu Sousa zasłabł na boisku, wtedy musiał opuścić murawę na noszach. Teraz też czeka go wizyta w szpitalu na badaniach, a więc przymusowa zmiana w Lechu. A to już fragmenty drugiej połowy. Stracił piłkę Radosław Murawski, Imaz do Czurlinowa. Czurlinow przebiegł kilkadziesiąt metrów, zagrywa do Ediego Semedo. Semedo i gol samobójczy Radosława Murawskiego, który wracał po tej swojej stracie do defensywy i próbował ratować sytuację, ale nie uratował i to on wbija piłkę do własnej bramki. Jagiellonia Białystok w pięćdziesiątej dziewiątej minucie obejmuje prowadzenie. Semedo wszedł na murawę chwilę wcześniej.
Być może ta piłka i tak wpadłaby do siatki, ale to nie Semedo, a Murawski zapisany jako zdobywca bramki. Kolejne minuty to bicie głową w mur przez Kolejorza. To tak naprawdę najlepsza akcja. Patryk Wålemark, który razem z Joelem Pereirą mocno ożywił poczynania Lecha w drugiej połowie, pojawiając się z ławki rezerwowych, ale świetna interwencja Mateusza Skrzypczaka, który zdjął piłkę z głowy Mikaelowi Ishakowi. Lech nie stwarza sobie sytuacji podbramkowych, chociaż ma ogromną przewagę, ale brakuje strzałów, brakuje dobrych okazji. Za to taką okazję sam wypracowuje sobie zaledwie niespełna siedemnastoletni Oskar Pietuszewski. Niewiele tutaj brakowało, a mielibyśmy trzeciego gola dla Jagi. Ostatecznie Jagiellonia Białystok wygrywa z Lechem Poznań dwa do jednego. Wielka radość w Białymstoku, bo dzięki temu Jaga awansuje na drugie miejsce w tabeli, a Lech z pierwszej pozycji spada na trzecią. A więc w tym momencie to Raków Częstochowa jest liderem tabeli, ma pięćdziesiąt dwa punkty, Jagiellonia jest druga, punkt straty, natomiast Lech na trzeciej pozycji ma w tej chwili pięćdziesiąt punktów, a więc punkt straty do Jagi i dwa punkty do Rakowa. Tu jak widzimy, za sukcesem każdego mężczyzny stoi kobieta albo kobiety. Adrian Siemieniec na pewno jest człowiekiem sukcesu. Fantastyczny tydzień dla niego i dla Jagiellonii. W czwartek awans do ćwierćfinału Ligi Konferencji Europy. Teraz zwycięstwo z Lechem. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.